Witam serdecznie. A z tej strony testujemy sobie, jak widać, iPhone'a 6. iPhone 6. Tak wygląda zestaw. O. Tak wygląda telefonik jak iPhone. To jest podróbka iPhone'a oczywiście. Sprawdzimy go sobie benchmarkiem Antutu. Zobaczymy, jaki nam pokaże wynik. Test. iPhone. Zaraz zobaczymy, co nam wyjdzie. Telefon jest oczywiście na Androidzie, a nie na oprogramowaniu iPhone'a, nie na iOSie. Ale jestem ciekaw sam wyników. Nawet nie wiem, jaki tu Android siedzi. Prawdę powiedziawszy. Oczywiście nie ma 64 giga, tylko ma 10 bodajże, 2 giga w telefonie i karta SD, która jest w środku, nie można jej tak wyjąć. Ja spotkałem się już z takimi kartami, wiem, że tam jakby rozebrać go, to będzie siedziała karta 8-gigowa. Telefon oczywiście jest made in China, pisze iPhone 6 White 64 giga MD 298B. Na pudełeczku, jak ktoś tam sobie może doczyta, zestaw jest ładowarka, kabelek, słuchaweczki. Ciężko je wydobyć troszkę. Udało się. Oczywiście z logiem jabłuszka. Nie wiem, jak grają. Pewnie nie za dobrze. Tył iPhone'ika. No wygląda jak oryginał. Proszę.
Zdjęcia robi, no przy dobrym świetle dobre, mogę powiedzieć. W nocy to raczej nie ma porównania. Ale działać działa, Wi-Fi działa. Nie wiem, jak z sygnałem GPS. Końcóweczka jest do ładowareczki taka. Nie jak do naszych telefonów na Antku. Całkiem inna końcóweczka. I powiem szczerze, że jestem ciekawy testu Antutu. Nawet bardzo bym rzekł. Rozdzielczość 960 na 540. No nie najgorsza w sumie, prawdę powiedziawszy. Sądzę, że w prawdziwym iPhone'ie jest o wiele większa. I teraz najgorszy test. Benchmark 3D. O Jezus Maria. 3 frapsy. 3,6. Masakrystycznie to wygląda. Dobre gry sobie na pewno nie pogra nikt na tym telefonie. 13 jeszcze bym zrozumiał, ale 3. Pisze, że ma wsparcie dla Dynamic Shadow. Wow. O, ale wynik. 12 226. Nie teraz. Zobaczymy info. Co on tam ma? Android 4.2.2. Wow! To ma Androida KitKata. Łożesz ty. Aparat 5 megapikseli. RAMu 500 megabajtów.
Pamięci bardzo mało. 1,27 giga, 1,14 dostępne. Na karcie 1,27, 1,22 dostępne. Dwurdzeniowy procesor 1,3 GHz. OpenGL. Rozdzielczość 640 na 1136, 326 ppi. 26 ppi wcale nie jest źle. 5 megapikseli przednia i tylna, po 5, 4, 9. NFC ma. Och, to zdziwiony jestem, prawdę powiedziawszy. Akceleracja. Sensor MTK. Kurczę, wsparcie ma właściwie dla wszystkiego. <laughs> Dwurdzeniowy procesorek. Mało RAMu. 512 to bardzo malutko. Nic, dzięki śliczne za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.